A więc nagrywamy tego samego dnia odcinek. Nie pamiętam, ale e, więc mamy Zremba, oczywiście było bardzo śmieszne i Kacper pokazuje. Mamy nowego operatora, stary też wróci.
Dzień dobry.
Oczywiście. E, no i widzimy Zremba bardzo kultowego, jest tu jasno. No i mamy oczywiście tabliczkę. E,
Prawdopodobnie jest to generacja trzecia.
tak, jest nowszy model. E, tu się zdarzają generacje drugie, trzecie. Pierwsze już raczej nie.
Mamy taki dziwny napis, nie wiadomo co to jest.
Nie, Kacper, nie pokazuj tego. No i znowu wchodzimy amatorkę. Nagrywania nie, nieważne. No i widzimy, jak jedzie winda. Winda jest dosyć głośna. Trzęsie, nie powiem.
Podłoga zdarta.
No, ale to zawsze, bo kto tutaj nie staje.
Lustro małe.
No, jak w każdym zrębie.
No i jest, dojeżdżamy. Dziesiąty.
No już bardzo szybko się zatrzymała w porównaniu z innymi windami.
Nie ma falownika, wiadomo.
Tak, falownika nie ma. No i co, widzimy się w kolejnej klatce. Już e, kolejna winda. Nasz Schindler w klatce B. Schindler, no jak Schindler, trzy tysiące trzysta M R L. To ja to już wciąż chyba powtarzam. W każdym bloku, gdzie jest Schindler. No i jedziemy na zero. Tu jest z dziesiątego, klatka B. Chyba nie wiem, czy kiedyś się doczekamy, żeby winda była na jedenaste. I jedziemy. No i czuję się w każdym normalnym Schindlerze. Poręcz. To jest ten nowszej generacji Schindler trzy tysiące trzysta. No i widzimy też tabliczkę. No. Jest dosyć obszerny.
Mamy kamerkę.
No, jak wszędzie.
Nowa podłoga.
Wszędzie oprócz Zremba. No i y, wychodzimy. I widzimy się w następnej klatce. Mamy y, różowego Schindlera trzy tysiące trzysta M R L, który raz ja to już mówię, to ja nie wiem. No wchodź Kacper, y, znaczy nasz operatorze.
O!
No, jak zauważyliście, właśnie Intrze też.
Bezpiecznik może być trafiony.
Tak, tak. No mówię, tutaj by lepiej już działał. O, przepraszam, jedenaste, znowu z przyzwyczajenia kliknąłem.
Oczywiście.
No bo tylko C ma jedenaste. I teraz jeszcze A w szóstce. No, rozklekotany Zremb, nie powiem.
No wiadomo, Schindler.
Tak.
Jak widzimy, rok produkcji, no nie jest za nowa ta winda, nie wiem, czy złapie ostrość. Tutaj mamy rok dwa tysiące szósty.
Mm.
czterysta kilogramów, pięć osób.
Tak, no więc stary zrębik.
Stary Zremb. Kamera też już nie należy do tych najnowszych, to widać. Jeszcze starego typu oświetlenie, jak to było w starych zrębach.
No, w starych zrębach było jedno. Jedna lampa.
Piętro dziesiąte.
Kacper zostaje, ja wchodzę na jedenasty.
Dobra. Tutaj mamy jeszcze informacje. Mamy tutaj pobitą szybę, jak widać. No wiadomo, dwa tysiące szósty rok to nie jest najnowsza winda. Syczy, trochę klekocze, drzwi już są trochę poobcierane. Ale jeździć jeździ.
No i co? No i widzimy się w kolejnej klatce. Klatka D. I w sumie nic, nie ciekawe, nie, nic ciekawego i osobiście bym pominął, ale jak tam chcecie zobaczyć kolejnego Schindlera trzy tysiące trzysta M R, to proszę bardzo, bez żadnych tutaj.
Tym razem nowej generacji coś strzeliło.
Tak. To nie, to był mój zamek. Dziesiąte piętro.
Kamerka ułożona w dziwnej pozycji.
No.
Lustro i poręcz.
No tak.
Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty.
No więc jest dosyć nowo.
O, udało się złapać ostry dźwig osobowy, Schindler Polska.
No to wszystko będzie w opisie.
Dokładnie.
Wszystko będzie w opisie. Piętro drugie.
No, tutaj windy są, e, otwierają się drzwi w tą stronę. W poprzedniej windzie drzwi się otwierały o, jakoś tak.
Dokładnie.
No na odwrót w każdym bądź razie.
No i co? To by było na tyle z tego odcinka. Od dzisiaj już będę promował naszego Discorda, naszego Instagrama i nasz serwer Minecraft. Wpadajcie, jak macie Minecrafta lub chcecie pograć na, na premium oczywiście. No i co? To by, na, to by było na tyle. Możecie zostawić subskrypcję, możecie zostawić łapkę, możecie zostawić dzwonek. Czego nie możecie? Możecie też dislike'a. No i cześć!
Dobra, pa pa.